Jesteśmy w Ząbkach w gabinecie doktora Andrzeja Krajewskiego, specjalizującego się w leczeniu zwierząt egzotycznych. Zły stan zdrowia papugi bywa niekiedy wynikiem niewłaściwej opieki. Jakie błędy są najczęściej popełniane?
Najczęstszym błędem jest nieznajomość potrzeb papug. Papug jako rodzaju zwierzęcia, ale także konkretnych gatunków, ponieważ wśród papug są różne gatunki i każdy gatunek może mieć specyficzne dla siebie wymagania. A z ogólnych takich błędów są to błędy utrzymania dotyczące na przykład wilgotności powietrza. Niektóre papugi wymagają zwiększenia wilgotności w okresie grzewczym, kiedy grzeją kaloryfery, są pozamykane okna, wysusza się powietrze i nawet ludzie to odczuwają, a papugi tym bardziej. Może im to szkodzić i to nie tak z dnia na dzień, tylko powodować przewlekłe problemy, które potem są trudne do leczenia. Tak samo zbyt wilgotne środowisko też może powodować takie problemy. Najczęstszym błędem też jest brak systematycznego sprzątania klatki, gdzie zalegają odchody razem z jedzeniem, z resztkami jedzenia. Jeśli to jest suche, to pół biedy, natomiast gorzej, jeśli papuga ma dostęp do tych resztek, które są wilgotne i tam się rozwijają grzyby. Dla ziarnojadów, dla papug, które żywią się ziarnami, bardzo też potrzebne są kamyczki, które biorą udział w rozdrabnianiu pokarmu. Tak jest na przykład u kur, tylko kury sobie znajdują to w przyrodzie albo mają to podawane. Bardzo wielu właścicieli papug nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest to potrzebne i że takie coś można kupić w sklepach zoologicznych. Błędami są też niezabezpieczenie okien, brak zabezpieczenia w kuchni, nieprzewidywanie tego, że papuga może na przykład podfrunąć i usiąść na brzegu gorącego garnka. Zdarzają się poparzenia, czy na gorącej płycie grzewczej. Duże okna, które nie są zasłonięte, papuga tego nie widzi i może lecąc uderzyć w takie okno i doznać urazu. Bardzo ważną rzeczą jest też Utrzymywanie kontaktu z papugą, ponieważ papugi są zwierzętami stadnymi o silnej więzi emocjonalnej. Są gatunki, który, u których jest to o wiele silniejsze i samotność, czyli wtedy, kiedy papuga jest sama w domu, właścicieli nie ma, bo pracują, ona nie ma się czym zająć, ta samotność może powodować u takiej papugi frustrację i powodować problemy zdrowotne, na przykład wyskubywanie piór, albo obniżać odporność i sprzyjać rozwojom innych chorób.